Cześć, dzień dobry moi drodzy, witajcie na kanale. Dzisiaj poruszę jeden z ciekawszych tematów, które powinny Was zainteresować, a mianowicie będzie to system reklamowy Amazon Ads. Na pewno już wiele z Was wcześniej spotkało się z ofertami sponsorowanymi, postami sponsorowanymi. Są one coraz bardziej popularne, ale pytanie, czy rzeczywiście warto w nie inwestować? Dajcie znać w komentarzu, czy korzystaliście już wcześniej z tego typu wsparcia dla swoich produktów czy dla swojej marki, a ja dzisiaj w skrócie przedstawię Wam, jakie mamy możliwości wykorzystania reklamy do polepszenia sprzedaży na naszym koncie na Amazonie. Czym właściwie wyróżnia się system Amazon Ads? Można go scharakteryzować w trzech prostych zdaniach, a mianowicie ma opcję dynamicznej stawki za reklamę, możemy też prowadzić tam kampanię automatyczną lub mamy do wyboru możliwość promowania całej marki, nie tylko jednego produktu. Jeśli chodzi o wspomaganie sprzedaży, to mamy tutaj do wyboru naprawdę sporo, bo między innymi jest to Amazon Live, czyli takie narzędzia do edukowania klientów i kontaktu z nimi za pomocą transmisji na żywo. Mamy też Audio Ads, czyli reklamy w Amazon Music. Są też oczywiście najpopularniejsze teraz sponsorowane reklamy typu display, czy po prostu sponsorowane reklamy produktów. Pozostałe opcje oczywiście umieszczę Wam w tabeli, także możecie się z nimi tam lepiej zapoznać. Ogólnie rzecz biorąc, całe funkcjonowanie systemu Amazon Ads uzależnione jest przede wszystkim od skutecznego targetowania, czyli działa tutaj automatyczny system na wyszukiwane frazy kluczowe. Jest on jakby wbudowany w całość ekosystemu Amazona. Specjaliści często decydują się jednak na manualne targetowanie. A dlaczego? Przede wszystkim wyjście z tego automatycznego środowiska daje szansę na osiągnięcie pewnej przewagi. Jest to zawsze jakiś element zaskoczenia, a dodatkowo za całością stoi dobrze zaplanowana strategia marketingowa. Jednak jeśli nie macie za dużo wiedzy w tej kwestii, no to kontrolowanie całego procesu nie będzie tutaj dla Was najlepszym pomysłem, ponieważ prowadzi to często do pominięcia istotnych fraz i w efekcie może to Wam bardziej zaszkodzić niż pomóc. Ok, powiedzmy, że chcę wypromować swój produkt za pomocą Amazon Ads. W takim razie takie pierwsze pytanie, które przychodzi mi do głowy, to oczywiście, za co ja tak właściwie płacę? Sytuacja wygląda dość prosto, ponieważ mamy tutaj do czynienia z reklamami typu PPC, czyli pay per click, czyli tak naprawdę opłata dopiero ma miejsce w momencie, gdy ktoś kliknie w post sponsorowany, w konkretną reklamę, wtedy my za to przekierowanie dopiero płacimy. No to następna ważna rzecz, czyli jak są ustalane stawki, ile wynosi taka opłata.
Do wyboru jest kilka określonych stawek. Pierwsza z nich to dynamiczne określenie stawek w dół. To rozwiązanie działa przy niskim prawdopodobieństwie konwersji, czyli jeśli użytkownik, którego Amazon zidentyfikował jako niekoniecznie zainteresowanego daną ofertą, kliknie w reklamę, no to oczywiście ta stawka będzie zredukowana o kilkadziesiąt procent. Kolejny tryb ustalania stawek to dynamiczne określanie stawek w górę i w dół. Tutaj Amazon może zwiększyć lub zmniejszyć stawkę w zależności znowu od tego, jak wysokie jest prawdopodobieństwo konwersji. Czyli jak jest duża szansa, że do konwersji dojdzie, to stawka będzie wyższa. Jak niższe, no to wiadomo, że wtedy stawka będzie niższa. Trzeci tryb ustalenia stawek to brak dynamicznej stawki, czyli tutaj liczymy się ze stałą ceną za każde kliknięcie. To jak wybrać odpowiednie rozliczenie stawek? Czy lepiej wybrać stawkę dynamiczną, czy lepiej stałą? Tutaj mam taką propozycję, bo wiadomo, to wszystko zależy od Was, ale jeśli jesteście na samym początku swojej przygody z Amazonem, jeszcze nie korzystaliście z Amazon Ads, to tutaj rzeczywiście lepiej zacząć od stałych stawek. W ten sposób najprościej będzie przeanalizować możliwości względem usprawnienia działania konkretnej kampanii promocyjnej. Także na początek polecam stałe stawki. Kolejnym ważnym elementem systemu Amazon Ads jest możliwość dodawania reklam, które prowadzą bezpośrednio do storefront, czyli sklepu marki. W ten sposób możliwe jest wypromowanie całego sklepu w serwisie Amazon, korzystając z odpowiedniego targetowania na frazy kluczowe. W praktyce jest to naprawdę potężne narzędzie. Prowadzi to między innymi do budowania odpowiedniego wizerunku i zaufania do konkretnej firmy, ale musimy pamiętać o tym, żeby zrobić to oczywiście w sposób przemyślany i odpowiednio dostosowany do realiów serwisu Amazon. Na Amazonie mamy też inne możliwości reklamowe. Mówię tu między innymi o reklamach typu display, czyli są to automatycznie generowane kreacje reklamowe. Następnie mamy też do wyboru reklamy wideo, czyli reklamach odtwarzanych w bezpłatnym narzędziu, jakim jest Amazon Music, a także mamy do wyboru reklamy audio, które pojawiają się w połączonych kanałach TV oraz sieciach wydawców, także poza Amazonem. Jeśli dopiero zastanawiacie się nad tym, czy w ogóle skorzystać z Amazon Ads, czy to Wam w czymś pomoże, to warto tutaj oczywiście zasięgnąć profesjonalnej rady, także zapraszam Was koniecznie do kontaktu. Link do strony kontaktowej znajdziecie jak zawsze w opisie filmu, zostawiam Wam go tam na bieżąco. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, to piszcie w komentarzach, bardzo chętnie na nie odpowiem. A jeśli już jesteście zdecydowani na skorzystanie z opcji Amazon Ads, to przemyślcie, czy nie lepiej na początek, na taki dobry start rzeczywiście zasięgnąć rady kogoś, kto ma już w tym temacie więcej doświadczenia, żebyście mogli szybciej się rozwijać. Po co tracić czas, skoro konkretny efekt możecie osiągnąć znacznie szybciej, po prostu korzystając z pomocy. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Dajcie znać, co o tym sądzicie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!